Hej kochani, witajcie na kanale XX Wika XX i w dzisiejszym odcinku będziemy grać w MSP. Ja już się zalogowałam. <clears throat> Przy okazji, przepraszam za mój głos, ale jestem chora i ledwo nagrywam. Ledwo mówię. No ale staram się wam to nagrać i dzisiaj po prostu wam pokażę motyw nowy i po prostu, jak to, zrobimy looka. No więc ja dzisiaj jestem z moją internetową przyjaciółką. Ja mam na imię Wiktoria, ona też Wiktoria, więc przywitaj się.
Hej.
No więc ja teraz pozdrowię osoby, które chcę, tylko najpierw jeszcze napiszę w statusie. Nagrywam. Kto powie hej ty. Dobra. I przy okazji pozdrawiam Sonia 1 2 odstęp 2. Pozdrawiam. <coughs> Przepraszam, właśnie mówiłam, że jestem chora i kaszlę. Kremcikowa XX970. Pozdrawiam Angelique A970. I pozdrawiam J K D E I L F H L I 352. Dziwna nazwa, ale okej. Ja niestety mam tylko tyle kasy. Więc ja może zaraz wracam, tylko troszeczkę uzbieram kasę, więc do zobaczenia zaraz. Już jestem. Przy okazji moja IBF musiała coś zrobić. A ja teraz jeszcze zrobię zadania, bo troszeczkę uzbieram. Poczekaj chwilę, bo tutaj troszeczkę, widzicie, mi podrosło kasy. Troszeczkę sobie uzbierałam i teraz jeszcze zrobię zadanie ostatnie. Ostatnie zadania, bo ja tutaj ogólnie to już zrobiłam zadania. O tutaj, zobaczcie. To zrobiłam to i teraz zostało mi tylko to, więc tutaj będę musiała... Tutaj będę, zrobię tutaj, o to zrobię z wami. I za chwilkę wracam, tylko coś muszę powiedzieć do mojej jej internetowej przyjaciółki. Okej, już wróciłam. To zróbmy to. Czyli idź do sklepu z ubraniami. Idziemy. Mów coś. Coś mi się tutaj zawiesiło, jak widzicie. Coś tu się stało. Chwilę pokażę. Zobacz, Wicia. Zacięło się.
Bo my tu z Wicią gadamy sobie przez Messengera. Nie podam Messengera. Nie podam Messengera, sorry. My tu gadamy przez Messengera. Coś się naprawdę zacięło. Gadamy przez Messengera i gadamy przez kamerkę. Dlatego mogłam jej pokazać po prostu, co tu się zrobiło. Mam nadzieję, że teraz już tak się nie stanie. O, teraz już chyba działa. <clears throat> No. Więc ja mam ile czasu jeszcze? A, sporo. <clears throat> Ja tutaj już wcześniej się przebierałam, tutaj patrzyłam. No to wyszło mi tyle kasy. Ale zmieniam bluzkę, ponieważ bluzka mi się strasznie, znaczy po prostu bluzka mi się bardzo, trochę mi się nie podoba. Postanowiłam, że po prostu wejdę w koszulki i topy i będzie mi najłatwiej. Nie wiem, to jakoś mi nie przypadło do gustu. O, ta jest bardzo ładna, tylko kosztuje 500 zł. Mi bardzo mało kasy zostanie, ale na razie dopasuję. Na razie dopasuję sobie kolory. Czy będą tutaj? To ja dopasuję kolory i do Was wrócę. Ok, już jestem. Zmieniam kolory i tak wygląda mój look. Na razie tylko wezmę dwie rzeczy. Te włosy odkładam. <clears throat> I może na razie to bluzkę. Kupię nowa rzecz. Ja tylko coś jeszcze sprawdzę. <coughs> Coś sprawdzę tutaj. Są tutaj te włosy. Ta bluzka będzie w top. Bo pamiętam, że będzie potem takie zadanie, że kup dwa ubrania z top, czy coś takiego będzie. Ja tylko teraz patrzę, czy jest jeszcze ta bluzka w top. Bym chciała tą bluzkę mieć do tego looku, bo ona mi pasuje, dlatego chcę zobaczyć, czy ona jest w top. <clears throat> Więc jak ja ją znajdę, to chyba do Was wrócę. Okej, już jestem. Kupuję te dwie rzeczy na razie. Kup wszystko. Co ty robisz? Dobra, nieważne. Teraz dostanę 100 zł. Ciszej. Okej? Mów tak coś tam, mów Wicia coś, tylko że tak nie mrucz.
Przepraszam za odgłosy w tle, ale to wiecie, jak to jest, tak się ten... <clears throat> Tutaj. Aktywność. Stwórz i oceń. Okej. Więc może jak ja zrobię te już wszystkie zadania, to do was wrócę. Dobra, ja już jestem. Jak coś widzicie, to już nagrywam. Teraz mam zadanie, że muszę coś w top kupić. No ja kupię właśnie te włoski. One mi się podobają. I właśnie kupię tamtą bluzkę. To i to zdejmę. I kupię tego luka. Tylko teraz ja widziałam tą bluzkę, ja wiem, że ona tu jest, bo ja ją przedtem znalazłam tutaj. Przepraszam za odgłosy w tle, ale moja mama tam rozmawia, żeby potem nie było. Przepraszam za te odgłosy w tle, za chwilę wracam. Już jestem i bardzo dalej. Przepraszam za odgłosy w tle. I znalazłam tą bluzkę. I za chwilę wracam. Dobra, nieważne. Nieważne. Dam odgłosy w tle. Przepraszam za nie jeszcze raz. Ja tutaj zmienię kolor. Nie pamiętam, jaki to teraz był kolor bluzki. Przepraszam za przekleństwa! Już jestem. Musiałam załatwić tą sprawę z mamą. I dobra, to ja już zmieniłam i teraz te dwie rzeczy kupię. Kup i kup. No. Więc ja to kupiłam i teraz mam tylko mało kasy, no ale no już trudno. Sprawdzę, ile zostało mi nagrywania. Mało, więc ja zaraz jak dokończę te zadanie, to do Was oczywiście wrócę. Jestem, teraz mam zadanie, że mam iść do kliniki piękna i przejść metamorfozę oczywiście. Wybierz parę oczu i zmień ich kolor. No, ale mi się moje oczy podobają. No dobra, trudno już. Więc sprawdźmy teraz, które oczy są jeszcze ładne oprócz tych moich. Które mi się jeszcze podobają. Żadne mi się nie podobają, podobają mi się tylko dla VIP-ów na przykład któreś oczy. Więc chyba wybiorę te, które mam. Możesz tam nie szeleścić aż tak? Dobra, wezmę jeszcze raz z powrotem te same oczy, co mam. Po prostu nie chcę innych, podobają mi się te i koniec, no. Tylko możliwe, że kolor w takim razie zmienię. Wezmę kolor na przykład... Na przykład coś takiego? O właśnie, takie wezmę, bo są ładne. Kup metamorfozę, dobra, kupiłam to. <clears throat> A więc za chwilkę wracam. Okej, ja już jestem i wezmę sobie, odbiorę sobie tutaj autograf. Bardzo dziękuję za autograf.
Przebiorę się. Raz, dwa i jeszcze kupię może nowe usta, jak zdążę. Bo zaraz mi się nagrywanie kończy, niestety. I właśnie, więc możesz tam przestać się leścić, tak? Dzięki. Dobra, więc ja... Dobra, przepraszam jeszcze raz. Niechcący kliknęłam w bipa. Więc ja za chwilkę wracam. Dobra, zostało mi parę sekund, dlatego kupuję szybko takie usta, bo mi się one podobają. I dobra, to chyba już na dzisiaj, na koniec dzisiejszego odcinka. Możecie mnie zapraszać na Movie Star Planet. Moja nazwa to Jakaś Wicia MSP. Napiszę Wam ją jeszcze raz w opisie tego filmiku i napiszę Wam moje konto na Musical.ly, tam napiszę, bo mam także Musical.ly, więc jeżeli Wam się filmik podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego odcinka. Pa, pa! Mua! Buziaki!